Mam dobre wiadomości dla tych, którzy chcą popracować nad swoją sylwetką, nad swoją głową, nad swoją psychiką, nad siłą charakteru, nad samopoczuciem, nad energią oraz nad zdrowiem i nad poczuciem własnej wartości. Jeśli chcecie popracować nad tym wszystkim, to ten film będzie dla Was, bo szykuje się coś świetnego.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you.
No hej, tu Kasia Zaremba. Ten film jest zapowiedzią naszego kolejnego wyzwania. Nie pamiętam już, czy drugiego, czy trzeciego. Dwa były na pewno, więc możliwe, że jest to trzecie, ale nazwiemy to sobie wyzwanie styczniowe dwa tysiące dwudziesty pierwszy i będzie to wyzwanie treningowe dostępne dla wszystkich tutaj na YouTubie. Nawet jak nie będziecie mogli być w danym dniu, o danej godzinie, to później będziecie sobie mogli to odtworzyć, bo premiery będą w poniedziałek, środę i piątek o godzinie osiemnastej, ale te filmy tutaj będą zapisane, także spokojnie, dla wszystkich będzie to dostępne. Najpierw powiem Wam, po co to jest, korzyści, a potem powiem Wam, jak to dokładnie będzie wyglądało, ale zanim do tego wszystkiego sobie przejdziemy, myślę, że ważną informacją jest to też, dla kogo to wyzwanie będzie, bo to wyzwanie będzie dla wszystkich, i dla początkujących, i dla, dla średnio zaawansowanych, i dla zaawansowanych. Ja wiem, że jeśli mówi się, że coś jest dla wszystkich, to nie jest dla nikogo, w tym przypadku będzie inaczej, ponieważ będziemy sobie robić różne alternatywy. Dla tych, którzy nie będą mogli na przykład robić trudniejszej wersji, dam łatwiejszą wersję. Dla tych, którzy nie będą mogli podskoków, jakichś mega szybkich ćwiczeń, albo dlatego, że może nie chcą, nie lubią, może dlatego, że mają sąsiada na dole, może dlatego, że zdrowie im na to nie pozwala, to będę dawać alternatywy takie, które spokojnie będą mogli, będą chcieli sobie wykonać. I osoby początkujące dadzą radę, i osoby średnio zaawansowane również, a także osoby zaawansowane, które już w sporcie siedzą jakiś czas. Ja jestem w sporcie czternaście lat, a i tak dzięki takim treningom mogę sobie progresować non-stop, no to te osoby również będą sobie mogły progresować dzięki temu właśnie, że będę dawać Wam alternatywy i tak naprawdę treningi będziemy robić wspólnie, ale każdy będzie mógł sobie dopasować wszystko do siebie według moich instrukcji, które będę Wam przedstawiać na tych naszych treningach. No to zaczynamy od korzyści, po co nam to jest, bo wiele osób myśli, że treningi to są tylko dla sylwetki, no ale tak to nie działa i myślę, że każdy o tym wie, kto ma choć kilka dobrych treningów za sobą. Bo sylwetka to jedno i w sumie może od tego zacznę. Jak najbardziej będziemy sobie ładnie modelować sylwetkę, będziemy spalać tkankę tłuszczową, będziemy rozkręcać nasz metabolizm, będziemy uruchamiać spalanie dwadzieścia cztery godziny na dobę, tak żeby spalać tkankę tłuszczową nie tylko podczas tego treningu, więc jeśli będziecie mieli jakieś zegarki, które będą mierzyć Wam kalorie podczas tego treningu, to oczywiście Możecie sobie to wziąć pod uwagę jak najbardziej, ale podczas takich treningów siłowych, które będę Wam pokazywać, które oczywiście będzie można robić w domu, ale do tego jak to się będzie odbywać, to jeszcze przejdziemy za chwilę, bo treningi siłowe, takie skuteczne jak robi się na siłowni, również można robić w domu i ja właśnie takie treningi robię i właśnie takie treningi razem będziemy robić na tym wyzwaniu, ale jak to się będzie odbywać, do tego jeszcze przejdziemy. A teraz właśnie jak bardzo to jest korzystne. Tego typu treningi siłowe budują nasze mięśnie. Oczywiście nie będziemy koksami, nie będziemy pudzianami, bo tak to też nie działa, więc spokojnie. One najlepiej kształtują naszą sylwetkę. Mięsień jest cięższy, ale bardziej zbity i będziemy mogli, jeśli mamy na przykład nadmiar tkanki tłuszczowej, to będziemy mogli się wysmuklić, ale sprawić, że ta sylwetka będzie sportowa, nie będziemy takimi skinny fat, nie będziemy tacy chudotuści, czyli nie po prostu odchudzimy się i będziemy, wiecie, takimi wiotkimi flaczkami, tylko wysmuklimy się i ujędrnimy w ten sposób i też nadamy oczywiście kształtów tam, gdzie trzeba. Może ramionka sobie ładnie, wiecie, tutaj zaokrąglimy, może zrobimy sobie lekką kratkę na brzuszku, może sobie podkreślimy mięsień udowy, uwypuklimy, zaokrąglimy, uniesiemy pośladki, zredukujemy celulit, więc to jak najbardziej będziemy sobie mogli uzyskać takimi siłowymi, domowymi treningami, ale też musicie mieć na uwadze to, że mięśnie, które budujemy na takich treningach, są ciężkie, a mniejsze objętościowo. Dlatego będzie mogło nastąpić wysmuklenie, a pamiętajcie, że tkanka tłuszczowa jest lżejsza, za to większa objętościowo. Tutaj też taka uwaga, która Wam się ogólnie w życiu przyda, że waga nie jest najlepszym wyznacznikiem właśnie dlatego, że tłuszcz jest lekki, większy objętościowo, mięśnie są ciężkie, a mniejsze objętościowo, a ujędrniają nam sylwetkę i działają też korzystnie dla zdrowia, dla sprawności i jak najbardziej dla estetycznego, sportowego wyglądu. Także praca nad sylwetką to raz, ale nie tylko dla osób, które chcą schudnąć, ale także które chcą przybrać, ale właśnie tak zdrowo, nie tak, żeby się zatłuścić, ale tak, żeby zrobić sobie taką fajną, jędrną, sportową sylwetkę, żeby nabrać zdrowego ciała, to jak najbardziej też będzie dla nich. No tutaj widzicie, musimy manipulować sobie kaloryką, żarełkiem. Niektórym to wychodzi na czuja, że tak powiem, naturalnie. Niektórzy naturalnie wiedzą, ile mają tam jeść, żeby sobie schudnąć, niektórzy, znaczy schudnąć, wysmuklić, wyszczuplić. Niektórzy naturalnie wiedzą, ile mają jeść, jeśli mają przybrać, a jeśli nie wiecie, to jak najbardziej możecie zobaczyć sobie na moją stronę w w w kropka w kondycji kropka p l, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i planu treningowego, ale do tego Was nie zachęcam, bo ja podopiecznych mam naprawdę dużo i to takich wielomiesięcznych, że tak powiem. Jeśli pochodzicie sobie po moim YouTubie, to jak najbardziej myślę, że sporo będziecie mogli wywnioskować, jak tu sobie mądrze do tego żywienia podejść. Dieta to jest podstawa, trening to jest bodziec. Żeby były jak najlepsze efekty, muszą być te dwa. I oczywiście dietę ma każdy, bo każdy coś je. Tak zakładam, że Wy coś jecie, więc jakąś dietę macie. Ale żeby były te efekty jak najbardziej dobre, to musicie jeść odpowiednią ilość kalorii Co też nie zawsze trzeba liczyć, bo tak jak już powiedziałam Wam, niektórym właśnie przychodzi to naturalnie, jak sobie trochę zmniejszą albo jak sobie trochę zwiększą, to wtedy mają takie efekty, jakie chcą. Niektórzy jak najbardziej mogą sobie zrobić deficyt, tak żeby bardzo skutecznie wysmuklać sylwetkę nawet samymi treningami. Bo jeśli jemy na przykład tak do tej pory już zdrowo, mamy białko pełnowartościowe i tak dalej, a nie widzimy, że się wysmuklamy i do tego dołożymy treningi, to być może już samo to wystarczy, że się ładnie wymodelujemy. Więc to nie jest tak, że ja Wam tutaj mówię, że tylko te tre- tylko treningi są magiczne i one magicznie po prostu zrobią Wam całą robotę. Musicie być świadomi, że dieta i trening to jest coś, co powinno być razem. Ja też nie lubię słowa dieta, tylko styl odżywiania się, bo jeśli chcecie zaczynać działać skutecznie, długofalowo, to moim zdaniem powinniście zmienić swój styl życia. I to nie chodzi o to, że wszystko ma się nagle kręcić wokół diety i wokół, wokół treningu, bo to tak nie działa. Ja jestem mega pracusiem, ja pracuję na przykład czternaście godzin dziennie, a mogę sobie i tak w to wszystko wpleść trening. trzy cztery razy w tygodniu wystarczy. Ja zazwyczaj robię trzy i zazwyczaj wystarczy trzy razy trening w tygodniu i dlatego w tym wyzwaniu będzie trzy razy w tygodniu. One be- Dobra, jak one będą wyglądały, to do tego jeszcze przejdziemy. Jeśli chodzi o żywienie, też nie trzeba jeść pięć posiłków z zegarkiem w ręku. Ja jem zazwyczaj dwa, trzy, wtedy kiedy jestem głodna, jem bardzo syte posiłki, czasem nawet jem dwa razy dziennie taki sam posiłek, właśnie po to, żeby sobie oszczędzić czas. Ale tak jak Wam mówię, wejdźcie sobie, jeszcze teraz macie czas, zanim rozpoczniemy sobie te wyzwanie, to wyzwanie. Zobaczcie sobie na moim kanale filmy o żywieniu. Tutaj być może dam Wam w kartach albo w opisie jakieś przykładowe filmy na temat żywienia, więc polecam Wam tam sobie zajrzeć, żeby jak najwięcej wyciągnąć z tego wyzwania i żeby tą zmianę nawyków przeprowadzić jak najbardziej skutecznie. A kiedy jednak dbamy o żywienie, dbamy o dietę, to jedno ciągnie drugie. Kiedy wiemy, że dobrze się odżywiamy, mamy lepszą ochotę na treningi, wtedy organizm sam, wiecie, ma takie paliwo, że on chce się więcej ruszać, ma więcej siły, więcej energii. Inaczej człowiek myśli na dobrym żarełku i tak samo odwrotnie, kiedy już trenujemy, wtedy jesteśmy bardziej zmotywowani do tego, żeby jeść jak trzeba, no bo szkoda nam tych treningów i też widzimy, że jak jemy gorzej, to te nasze treningi są słabsze i na odwrót. Korzyści dla sylwetki to la raz, korzyści dla zdrowia to dwa. Między innymi poprawimy naszą odporność, bo właśnie mięśnie mega dużo dają w tym temacie, oraz poprawimy naszą sprawność i kondycję, wydolność organizmu, a także bardzo mocno poprawi się nasza psychika. Będziemy sobie szlifować nasz charakter, samodyscyplinę i co może być dla niektórych zaskoczeniem, zwiększy się nasze poczucie własnej wartości po takim wyzwaniu. A tu sprawa jest prosta, jak to działa. Kiedy realizujemy wyznaczone sobie cele, kiedy zrobimy coś, z czego jesteśmy zadowoleni, z czego jesteśmy usatysfakcjonowani i szczególnie jeśli wymaga to od nas chociażby trochę trudu, wtedy nasze poczucie własnej wartości idzie do góry oraz podniesiemy poziom naszej energii, będziemy mieli po prostu więcej energii. Wy widzicie, jak ja gadam, ja tak mam cały czas. Będziemy kształtować sobie też stałe nawyki. Już po takim miesiącu regularnych treningów coś Wam zapewne w głowie tak zaskoczy, że nie będziecie chcieli wrócić do tego, co było, jeśli nie trenowaliście. Jeśli nie trenowaliście, nie będziecie chcieli wracać do takiej laby, tylko Wy już będziecie świadomi tego, jak czujecie się dzięki takim regularnym treningom i będziecie chcieli to kontynuować. Więc wzmacnianie zdrowych nawyków. A działanie długofalowe, w którym nam pomagają takie właśnie zdrowe nawyki, jest kluczem do tego, żeby mieć fajną sylwetkę, z której jesteśmy zadowoleni na stałe, jest kluczem do tego, żeby dobrze się czuć praktycznie cały czas, żeby nasze ogólne samopoczucie było na wysokim poziomie, żeby być energicznym i zadowolonym z siebie. No i teraz słuchajcie, jak mamy już za sobą po co to wszystko, po co to całe zamieszanie, jak jesteście jak zainteresowani, jak chcecie sobie skorzystać, no to teraz powiem, jakiś mi tu kudeł lata Pinkiego, no to teraz Wam powiem, jak to będzie wyglądało. Mam tutaj napisane na karteczce kilka takich rzeczy, żebym nie zapomniała Wam wszystkiego powiedzieć. Pierwsze, może powiem Wam, jak to będzie wyglądało czasowo. Zaczynamy sobie od czwartego stycznia i kończymy dwudziestego dziewiątego stycznia. W tym czasie będziemy sobie robili trzy treningi w tygodniu wraz z rozgrzewką, częścią z ćwiczeniami oraz zakończeniem, czyli rozciąganiem po. I ja Wam powiem, że jeśli na przykład macie też cel rozciągnąć się do szpagatu, to to wyzwanie Wam także pomoże, bo będziemy się rozciągać co prawda niezbyt długo, ale bardzo skutecznie. Przez ten cały styczeń od czwartego do dwudziestego dziewiątego, ja tu się patrzę na kalendarz, bo mam zapisane wszystko, co kiedy robimy, zdążymy sobie zrobić dwanaście treningów do dwudziestego dziewiątego stycznia. Premiery będą odbywały się zawsze o osiemnastej, poniedziałek, środa i piątek, ale te treningi zostaną na moim kanale, więc jeśli będziecie chcieli sobie robić ten trening po osiemnastej albo kolejnego dnia, będziecie na przykład mieli takie, powiedzmy, opóźnienie dzień po, to też wtedy możecie sobie skorzystać, a nawet będziecie sobie mogli korzystać z tego wyzwania już po wyzwaniu. Wiem, że z poprzednich moich wyzwań jest wiele osób, które robią to w kółko, aż będziemy tutaj robić kolejne wyzwanie, więc jak najbardziej z tego sobie możecie korzystać w ten sposób. Zadbamy o całe ciało, bo to jest bardzo ważne, nawet jeśli macie motywację tylko spłaszczyć brzuch i uwypuklić pośladki, to i tak bardzo ważne jest to, żebyście również trenowali mięśnie pleców, żebyście trenowali również mięśnie rąk, ponieważ to pozwala nam technicznie lepiej wykonywać inne ćwiczenia. To pomaga nam też wzmocnić się, dzięki czemu również lepiej możemy wykonywać ćwiczenia na inne partie i to również pomaga nam rozkręcać metabolizm, bo mięśnie tak działają, że spalają naszą tkankę tłuszczową, są najlepszym spalaczem, ale pamiętajcie także, że na przykład ćwiczenia mięśni pleców mega poprawiają postawę. I kiedy się garbimy, kiedy mamy postawę złą, wtedy automatycznie nasza sylwetka będzie wyglądała źle. A już kiedy poprawimy naszą postawę, w czym są bardzo pomocne te ćwiczenia na górę, które sobie będziemy robić, to nawet jeśli jeszcze nic nie zrzucicie z nadmiernej tkanki tłuszczowej, albo jeśli nie przybierzecie ciałka tak, jakbyście chcieli, to poprawa postawy już sprawi, że będziecie wyglądać o niebo lepiej. Zadbamy sobie o wszystkie partie. W poniedziałek i piątek będziemy sobie robić dół i brzuch, czyli mięśnie nóg i pośladków plus mięśnie brzucha, a że mięśnie brzucha można stymulować dość mocno i często, one nie potrzebują aż takiej długiej i porządnej regeneracji jak inne partie mięśniowe, to brzuch będziemy sobie również trenować wtedy, kiedy będziemy sobie robić w środę trening na górę, czyli środowe treningi to będą treningi góra plus brzuch, czyli, czyli plecy, barki, bicepsy, tricepsy, może też sobie wzmocnimy przedramiona oraz brzuch. Będziemy również wykonywać zapewne elementy interwałowe, to będzie też dla takich osób chętnych, bo nie wszyscy mogą i nie wszyscy chcą robić takie bardzo szybkie ćwiczenia, ale będą takie możliwości. Ja Wam pokażę takie możliwości interwałowe, na przykład jakieś super wykopy, które są wzięte z taekwondo, tego typu elementy, jakieś szybkie podskoki, wyskoki, wykroki, jakieś może nawet taneczne elementy i to będzie jak najbardziej dla chętnych osób, ale dla tych osób, które nie chcą, ja pokażę, co robić w tym samym czasie, ale takiego bardziej stabilnego. Do tych treningów siłowych, domowych, które zastąpią nam siłownię, będziemy sobie używać trzech akcesoriów. Mojej marki jest forma kropka p l. Używamy ich sobie we wszystkich tych naszych wyzwaniach. Jesteście mega zadowoleni, więc będziemy to kontynuować. No nic dziwnego, że jesteście zadowoleni. Ja też z tym trenuję i treningi z nimi są po prostu mega skuteczne, a to jest cała siłownia, której koszt wynosi tyle, co w niektórych siłowniach karnet na jeden miesiąc. A to mamy na zdecydowanie dłużej i możemy sobie robić to w domu bez straty czasu na zbieranie się, ubieranie, dojazdy i tak dalej. Będziemy sobie także wykorzystywać ćwiczenia takie bardzo skuteczne również i bez sprzętu, i z butelkami wody, a jak Wy macie jakieś hantelki, to na przykład zamiast butelek wody też będziecie mogli sobie wykorzystać hantelki. Więc bez sprzętu, z butelkami wody albo hantelkami, no i właśnie z tymi akcesoriami i z tymi akcesoriami tych ćwiczeń będzie najwięcej, bo one najmocniej stymulują nasze mięśnie, to zastępuje nam ciężary i przez to, że są takie bardzo skuteczne, ja chcę, żebyście mieli ich jak najwięcej, chcę, żebyście mieli jak najwięcej dobrego. Tutaj mamy ślizgacze, które są najbardziej rewelacyjne. Z nimi można trenować w sumie całe ciało, ale najbardziej skuteczne są, jeśli chodzi o ćwiczenia na brzuch i na nogi oraz pośladki. Tymi ślizgaczami możemy się ślizgać na wszystkich niemalże powierzchniach, na wykładzinach dywanowych, na dywanach, na linoleum, to so, wtedy sobie trzeba dopasować czy to, czy to, bo w zależności od tego, jakie jest linoleum, to albo to się nam może lepiej sprawdzić, albo to, bo jak tutaj widzicie, z tej strony mamy taką mięciutką gąbeczkę, która nie porysuje nam nawet drewnianych paneli, więc ta powierzchnia jest jak najbardziej na płytki, parkiet, panele, a ta na powierzchnie dywanowe, wykładzinowe, no a na linoleum, no to trzeba sobie wypróbować, czy lepiej to, czy to. Następnie mamy mini gumki treningowe. Tutaj mam gumy z mojej marki, jest forma kropka p l. Mamy tutaj pięć kolorów, czyli pięć różnych oporów. Dzięki temu możemy sobie dopasować, daną gumkę do ćwiczenia, które będziemy wykonywać idealnie. To nie jest tak, że jak ja jestem początkująca, to wybieram sobie tą gumkę, jak ja jestem zaawansowana, to wybieram sobie ogólnie tą gumkę i to mi wystarczy. Absolutnie nie. Zaawansowani niektóre ćwiczenia będą robić z tą gumką, niektóre z tą gumką, a niektóre z tą gumką i tak samo początkujący, a jeśli nawet ta guma czarna, najmocniejsza, będzie dla nas za słaba już w pewnych ćwiczeniach, no to możemy sobie te gumy połączyć. I dzięki temu właśnie możemy sobie wykonywać ćwiczenia równie skuteczne jak z ciężarami, ale też takie, które z ciężarami nie byłyby nawet możliwe, a dzięki temu, że one stawiają ten opór, to nasze mięśnie pracują rewelacyjnie, dzięki temu możemy sobie zrobić mniej powtórzeń, a jest to bardziej skuteczne. Wiem, że niektórzy mają problem generalnie z ćwiczeniami z gumami, mówią, że gdzieś tam się zsuwa, coś się przesuwa, ale ja Wam też pokażę w tym wyzwaniu, jak używać gum treningowych tak, żeby to było dla nas wygodne, żeby się nie zsuwały, żeby nie spadały, żeby nie zjeżdżały, żeby się nie zwijały, chociaż to, to żeby się nie rolowały. To jest bardzo ważne, gdzie założymy tą gumę i czy napinamy, czy luzujemy. Spokojnie poradzimy sobie ze wszystkim. Ja Wam wszystko na tych filmach naszych treningowych będę na bieżąco wyjaśniała podczas treningów. No i oprócz ślizgaczy, mini gumek wykorzystamy sobie też maxi gumy. Ja tutaj mam dwie po piętnaście kilo oporu. Tutaj mamy opory takie same, ale dzięki temu, że sobie możemy te gumy łączyć, albo możemy sobie też różnie je chwytać i różnie sobie na nie stawać, również opór do danych ćwiczeń możemy sobie dopasować do nas idealnie. Jeśli jeszcze nie macie tych akcesoriów, no to zapraszam Was na moją stronę w w w kropka w kondycji kropka p l, tam je sobie znajdziecie. Jest to taka moim zdaniem fajna inwestycja, szczególnie na te czasy, ale nawet jak czasy były normalne, <laughs> to ja i tak wybierałam ćwiczenia właśnie z nimi, bo dawały mi lepsze efekty, było to dla mnie bardziej przyjemne, a jak była ładna pogoda, to mogłam sobie wyjść przede wszystkim z tymi i z tymi na zewnątrz i jeszcze skorzystać ze słonka. Link do mojego sklepu macie w opisie i w opisie macie też link do naszej grupy facebookowej Drużyna w Kondycji, gdzie w poprzednich dwóch wyzwaniach uczestnicy wyzwania dzielili się, jak im idzie, jak motywacja, jak się czują i to motywowało też inne osoby do tego, żeby działać, żeby robić to wyzwanie na bieżąco, więc zapraszam Was do dołączenia do tej grupy. Mam nadzieję, że będziecie brać udział w tym wyzwaniu, że będziecie równie zadowoleni jak z poprzednich wyzwań, bo właśnie nie ukrywam, że to wyzwanie robię dlatego, że byliście tak zadowoleni, tak ucieszeni, że te wyzwania się odbywały, że sobie pomyślałam, że no, na nowy rok zrobimy takie wyzwanie, żebyście porządnie zaczęli ten nowy rok i żebyście przywyknęli do tego, jak fajnie się człowiek czuje, kiedy robi te treningi regularnie. Jeśli zobaczyliście ten film do tego momentu i jeśli będziecie brać udział w tym wyzwaniu, napiszcie jestem gotowy albo jestem gotowa w komentarzu. Dzięki temu będę wiedzieć, kto się tutaj zobowiązał i mam nadzieję, że słowa dotrzyma. A pamiętajcie, że zawsze kiedy się zobowiążemy do czegoś, wtedy tak się czujemy, że no kurczę, już powiedzieliśmy to, nawet nie sobie, ale jeszcze komuś, więc no trzeba to zrobić. Piszcie w komentarzu jestem gotowa albo jestem gotowy.
Jeśli ten film Wam się podobał i jeśli czujecie się zachęceni do wzięcia udziału w tym wyzwaniu, to koniecznie zostawcie pod filmem łapkę w górę. Zasubskrybujcie też ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a interesuje Was tematyka fit, zdrowia, dobrego samopoczucia. Jeśli nie chcecie nic przegapić, ani tych naszych treningów z wyzwania, ani w ogóle innych filmów. Jeśli nie chcecie, żeby YouTube ukrywał przed Wami moje filmy, to tym bardziej napiszcie w komentarzu nawet cokolwiek, albo czy, nie wiem, spoko bluza, albo śpiący pinki, albo właśnie jestem gotowa, albo jestem gotowy, po to, żeby YouTube wiedział, że interesuje Was to, co ja tutaj zamieszczam i żeby nie ukrywał przed Wami moich filmów, bo niestety często tak robi i widzowie mi dają o tym znać, że wrzucę jakiś film, a oni nie dostają żadnego powiadomienia, nawet jak są subskrybentami, dopiero jak udzielają się pod filmami bardziej, piszą komentarze, lajkują faktycznie każdy film, to dopiero wtedy w YouTubie się coś tak przestawia i, chce, i wtedy YouTube bardziej chce im podsuwać te moje filmy. Więc jeśli chcecie być ze wszystkim na bieżąco, komentarz, łapka w górę i subskrypcja, jeśli jeszcze jej nie macie. A jeśli macie, to sprawdźcie sobie, czy na pewno macie, czy ten czerwony przycisk jest szary u Was, jak Wy to widzicie. No bo YouTube czasem też odsubskryb-, ups, odsubskry-, odsubskrybowuje. Zapraszam Was też do śledzenia moich mediów społecznościowych, Instagrama, Facebooka, wszystkie linki też macie w opisie pod filmem do tych moich mediów społecznościowych. Tam staram się Was jeszcze bardziej motywować, daję rady, takie triki dotyczące żywienia, tego jak do tego podejść, żeby to było skuteczne. Czasem takie ogólne, a czasem takie naprawdę konkretne, które można sobie wdrożyć w życie i cieszyć się tym, jak to działa. No i będę zapewne jeszcze przypominać o tych treningach z naszego wyzwania, będę pisać co i jak i jeszcze motywować do tego bardziej. Jeszcze mam taką do Was prośbę, żebyście dali znać o tym wyzwaniu ludziom, po prostu, albo swoim znajomym, albo komuś z rodziny, komuś, kto wiecie, że sport może się przydać, kto jest może niezadowolony, że siłownie są zamknięte, że wiecie, że ktoś może chciałby zadbać o swoje zdrowie, o swoją sylwetkę, zmienić swoje nawyki, to jak najbardziej zachęcam Was do tego, żeby polecić mu ten film z tą zapowiedzią, ten, który teraz oglądacie, i żeby zachęcić go do wzięcia udziału w tym wyzwaniu. On może być Wam bardzo wdzięczny, bo może nie wie, że coś takiego tutaj w ogóle się odbywa na YouTubie za darmo, a Wy będziecie zadowoleni, że zrobiliście coś dobrego, bo i możecie pomóc swoim znajomym, i możecie pomóc mi w rozwoju tego kanału. Widzimy się na pierwszym treningu z naszego wyzwania w poniedziałek, czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale być może między tym filmem, który oglądacie teraz i tym czwartego stycznia, tym pierwszym treningu z naszego styczniowego wyzwania dwa tysiące dwudziestego pierwszego, być może między tym pojawi się jeszcze jeden film na taki temat, który może być dla Was zaskoczeniem, ale który może być niezwykle praktyczny. Będzie to film na podstawie filmu, który ostatnio obejrzałam, więc też zapewne polecę Wam ten film. Powiem Wam, jakie są moje odczucia, jeśli chodzi o ten film i wnioski, które można wyciągnąć i z tego filmu, i z życia.
Ponieważ to, czego dotyczył ten film, no to ja właśnie w tym mega, mega siedzę, mega dobrze sobie z tym radzę i mogę się jak najbardziej z Wami tym podzielić. Bardzo chcę to zrobić, ale jeszcze zobaczymy, nie obiecuję, no ale też nie bądźcie zdziwieni, jeśli kolejny film to nie będzie trening, tylko właśnie pogadanka, bo do tego naszego pierwszego treningu z wyzwania mamy jeszcze tydzień czasu. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze deklaracje, że będziecie brali w tym udział, że jesteście gotowi. No to kończę już to gadanie, widzimy się za niedługo, mam nadzieję, że macie świetny dzień. Pa, pa!